Witajcie! Dzisiaj Wam trochę opowiem na temat ekstraktu z winogron. Mam nadzieję, że film Wam się spodoba. Ekstrakt z pestek winogron znany jest przede wszystkim ze swojego działania antyoksydacyjnego, a działanie to zawdzięcza aktywnym flawonoidom, które nazywa się proantocyjanidami. I teraz tych właśnie składników w ekstrakcie z pestek winogron jest aż dziewięćdziesiąt pięć procent. To jest bardzo, bardzo wysoka zawartość. I teraz właśnie te składniki potocznie nazywa się super przeciwutleniaczami. One są nawet bardziej skuteczne niż witamina E i witamina C i właśnie pozyskiwane z winogron są najlepszej jakości, najskuteczniej, najskuteczniej działają. Jak widzicie, on ma postać takiego brązowo-rudego proszku i to jest ekstrakt, który spośród wielu ekstraktów suchych ma najdrobniejszą praktycznie formę, to znaczy on jest super, super delikatny. Jeżeli Wam często przeszkadzały w ekstraktach suchych, przeszkadzało w ekstraktach suchych to, że po dodaniu ich do serum albo do kremu gdzieś tam były grudki, to tego ekstraktu praktycznie w ogóle nie czuć, bo on jest niesamowicie drobny. Jeśli chodzi o zapach, to zapach tego produktu jest bardzo delikatny i szczerze mówiąc w kosmetykach niespecjalnie się utrzymuje. Na skórze to już w ogóle go nie czuć. Ekstrakt ten pomaga zmniejszyć kruchość naczyń krwionośnych właśnie ze względu na te flawonoidy. Dlatego się świetnie sprawdzi przy cerze naczynkowej, albo jeżeli macie taką skórę, która, na której bardzo często występuje rumień, zwłaszcza teraz w tym okresie jesienno-zimowym, to, ten, to jest problem, który się często pojawia, to taki ekstrakt pomaga sobie z tym poradzić. Ekstrakt z winogron działa również przeciwbakteryjnie i przeciwzapalnie, dlatego ze spokojem mogą go stosować osoby, które mają cerę problematyczną, która się często, która jest skłonna do podrażnień i często te podrażnienia występują, na której się pojawiają wypryski, on przyspiesza troszeczkę gojenie. Dodany do kremu bardzo przyspiesza znikanie jakichś tam reakcji alergicznych, wysypek, takich rzeczy. Ja go właśnie używam najczęściej w tym właśnie celu. I teraz można z niego też przygotować świetne serum z kwasem hialuronowym, takie właśnie antyoksydacyjne, ale to już będzie temat na oddzielny film. I to byłoby na tyle. Liczę, że teraz już wiecie, jak używać tego produktu i że zobaczymy się przy okazji następnego nagrania. Pozdrawiam!